Zaczniemy od rzeczy najstarszych, oddziaływania na odległość, a więc to, co już mogli zaobserwować starożytni. Ja tutaj w ręku trzymam kawałek magnetytu, rudy żelaza, która pozwoliła starożytnym Grekom zapoznać się z jednym z najbardziej pierwotnych oddziaływań, z oddziaływaniem magnetycznym. I tutaj ten magnetyt stanowi właściwie jeden wielki magnes. Jak widzicie, ta igła magnetyczna oszalała zupełnie w obecności tego kawałka rudy żelaza. I te oddziaływania obserwowane były już parę tysięcy lat temu. Natomiast rozwój nauk fizycznych spowodował, że dopiero w czasach, powiedzmy sobie, prawie współczesnych, zaczęto nad tym zastanawiać się i badać te zagadnienia systemowo. Pojawiły się magnesy i te magnesy, które potrafimy wytwarzać poprzez odpowiednie namagnesowanie chociażby kawałków żelaza, mają jedną ciekawą właściwość. Ta ciekawa właściwość polega na tym, że nie da się zrobić magnesu, który zawierałby tylko i wyłącznie jeden biegun. Zawsze są dwa bieguny i możemy pokazać, że bieguny jednoimienne się odpychają, a różnoimienne się przyciągają. No i oczywiście one tutaj są przedstawione w taki sposób, żeby było łatwo zauważyć, ta różnica pomiędzy biegunami wzmocniona jest takim efektem wizualnym kolorem, a więc mamy kolor czerwony i kolor niebieski. Standardowo jest tak, że te kolory powinny odpowiadać odpowiednim biegunom magnetycznym. Mamy biegun północny i biegun południowy, przy czym zawsze, ilekroć spotykam się z tymi zagadnieniami, to bardzo często bieguny geograficzne mylone są z biegunami magnetycznymi. Musimy pamiętać o tym, że Ziemia też jest olbrzymim magnesem i że ona ma swoje bieguny magnetyczne, natomiast te bieguny magnetyczne nie pokrywają się raz z biegunami geograficznymi. Co więcej, na biegunie północnym mamy południowy biegun magnetyczny, a więc możemy mówić również o biegunach geomagnetycznych. No i w konsekwencji przechodzimy do tych zagadnień, a więc dwa bieguny magnesu, północny i południowy. I wydawałoby się, że jeżeli rozdzielę te magnesy, to uzyskam biegun północny i biegun południowy, co oznaczałoby, że to oddziaływanie powinno być takie, iż za każdym razem powinny się odpychać, ale nigdy tak, a tutaj tylko i wyłącznie przyciągać. Ale proszę zwrócić uwagę, jak ten kawałek magnesu przyciąga igłę magnetyczną. Widzimy nadal, że bieguny są dwa. A więc nie da się uzyskać czegoś, co nazywa się monopolem magnetycznym. Nie da się wydzielić bieguna, osobno bieguna północnego i południowego. Zawsze przy podziale kawałka magnetytu, kawałka stałego magnesu otrzymamy Kolejny magnes, mniejszy, o mniejszych rozmiarach, ale nadal posiadający bieguny magnetyczne. Oczywiście możemy się bawić tymi magnesami. Podstawowa taka szkolna zabawa polega na próbie oddziaływania tych magnesów z opiłkami żelaza. Chodzi o to, że możemy w ten sposób obrazować coś, co nazywa się polem magnetycznym, a więc zamiast takich dużych igieł magnetycznych używać maleńkich opiłków, które będą ustawiały się w tym polu magnetycznym, pokazując, jak to pole magnetyczne rozkłada się w przestrzeni.